Pilne. Proroctwo z Medjugorje spełni się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nowy papież będzie. Wyobraź sobie ten moment. Siedzisz w domu, spokojnie oglądasz telewizję, gdy nagle wszystko gaśnie. Całkowicie gaśnie prąd. Gaśnie światło, urządzenia przestają działać, a nawet telefon komórkowy przestaje działać. Brak połączenia, ostrzeżenia, wyjaśnienia. Panuje ciemność, a na ulicach zaczyna panować panika. Na zewnątrz słychać krzyki. Narasta strach przed nieznanym. W tym scenariuszu nawet ci, którzy nigdy się nie modlili, klękają, składają ręce i wołają o boską ochronę. Czy to brzmi jak coś z filmu? Cóż, wiedz, że ten scenariusz jest bliżej, niż myślisz. Niedawno wydarzenia pochodzące bezpośrednio z Watykanu wywołały ogólnoświatowy alarm wśród wiernych. Papież Leon czternasty został zauważony, jak opuszcza prywatne spotkanie ze łzami w oczach, co jest niezwykle rzadkie w przypadku tak powściągliwej postaci. Źródła bliskie najwyższemu papieżowi twierdzą, że spędzał długie godziny na modlitwie, co rodzi pytanie, co się wydarzy? Jeśli chcesz zrozumieć powagę tego, co zostało objawione, zostań ze mną do końca tego filmu i skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować kanał i aktywować dzwonek teraz. Dzięki temu nie przegapisz żadnych pilnych objawień. Wszystko kręci się wokół niedawnego przesłania wizjonerki Wiki z Medjugorje i ojca Livio Fanzagi. Coś tak znaczącego, że wstrząsnęło samym papieżem. Ale kim są te centralne postacie? Ojciec Liviu, dyrektor Radia Maria, jednej z najważniejszych katolickich stacji radiowych na świecie, znany jest ze swojego oddania orędziom z Medjugorje. W wieku osiemdziesięciu czterech lat jest jednym z najbardziej szanowanych głosów w Kościele. Wika Iwankowicz-Mijatowicz jest jedną z pierwszych wizjonerek, która od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku codziennie otrzymuje objawienia Matki Boskiej. Uważa się ją za niezwykle bliską Matce Boskiej i ofiarowuje swoje cierpienie za nawrócenie grzeszników. W całej historii objawienia maryjne zawsze poprzedzały kluczowe momenty. W Fatimie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku Maryja ujawniła trzy wielkie tajemnice. Jedną z nich wypełnił zamach na Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. W Lourdes w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku święta Bernadetta odkryła źródło cudownych wód po otrzymaniu bezpośrednich instrukcji od Matki Bożej. Wszystko to potwierdza prawdziwość wydarzeń w Medjugorju. I to właśnie w tym kontekście pojawia się Leon czternasty, wybrany na papieża ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dokładnie w dniu, w którym upamiętniane jest objawienie się święta Michała Archanioła na górze Gargano.
Przypadek? Wcale nie. Nawet imię Leon niesie symboliczną moc. Jest on rykiem przeciwko ciemności, wybranym na decydujące czasy. Żyjemy w okresie przepowiedzianym w księdze proroka Daniela, czasie niespotykanego dotąd cierpienia. Kiedy Leon czternasty po raz pierwszy ukazał się publicznie po swoim wyborze, wielu zauważyło odległe, niemal przytłoczone spojrzenie w jego oczach. Nie były to tylko emocje, to był ciężar boskiego objawienia, który jej powierzono. Wika nadal otrzymuje wiadomości, nawet mając poważne problemy zdrowotne. W niedawnej rozmowie z ojcem Liviu, która początkowo nie miała być upubliczniona, wizjonerka wyjawiła coś szokującego. Kiedy ksiądz zapytał, czy przeżyje, aby być świadkiem spełnienia tajemnic, stanowczo odpowiedziała: tak, przeżyje. Wyjaśniła, że wraz z wyborem Leona czternastego coś zostało aktywowane w świecie duchowym. Nie jest on po prostu kolejnym papieżem, ale tym, który rozpocznie wypełnianie dziesięciu tajemnic objawionych w Medjugorju. Dziewica nazwała go i papieżem tajemnic. Podczas jego pontyfikatu każda z dziesięciu tajemnic zacznie się objawiać, a pierwsza z nich będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Liczenie nie jest już w latach, ale w miesiącach. Ale nie bój się, Matka Boża zapewniła go, że otrzyma specjalne łaski dla tej misji. I nie będzie sam. Całe niebo będzie u jego boku. Inną istotną postacią w tej misji jest ojciec Peter Ljubicic, wybrany przez inną wizjonerkę, Mijanę, aby ogłosił tajemnicę, gdy nadejdzie czas. Według Wiki otrzymał już jasne instrukcje od dziewicy i dokładnie wie, kiedy i jak ogłosić każde objawienie. I to rozpocznie się już wkrótce. Trzecia tajemnica będzie pierwsza, która się spełni. Według Wiki opisuje ona zimną noc, w przededniu północy, kiedy cały świat zostanie pogrążony w całkowitej ciemności na siedemdziesiąt dwie godziny. Żadne źródło światła nie będzie działać, ani elektryczne, ani elektroniczne. W ciągu kilku minut zostaniemy cofnięci do czasów pierwotnych. W tym okresie Matka Boska ostrzegała: nie otwierajcie drzwi nikomu, nawet jeśli prosi. Wielu będzie pod wpływem sił zła. I dalej, nie patrzcie na zewnątrz, ponieważ wydarzą się straszne rzeczy, których Bóg nie chce, aby były świadkami Jego dzieci. Te trzy dni będą jak osobisty osąd. Każdy człowiek zobaczy swoją duszę tak, jak widzi ją Bóg. Będzie to bezpośrednie starcie z prawdą, naszymi grzechami, zaniedbaniami i niepowodzeniami. Niektórzy nie zniosą tego szoku i popadną w rozpacz. Inni otrzymają łaskę prawdziwej skruchy. Pod koniec trzech dni widoczny, wieczny i cudowny znak.